Hej czołem! Dzisiaj popatrzymy sobie na kwestię problemu na granicy polsko-białoruskiej od strony yy, policji, bo okazuje się, że Donald Tusk w związku z tym, że są coraz liczniejsze ataki na granicy polsko-białoruskiej, na Straż Graniczną, na żołnierzy Wojska Polskiego, no to zapadła decyzja, żeby wzmocnić tę granicę również patrolami policji. No aktualnie z tego, co wiadomo, to już policja, patrole prewencji są na granicy, ale żeby było bezpieczniej, no to trzeba wysłać tam więcej policji. No niby logiczne, ale policjanci, którzy gdzieś tam zwracają mi uwagę na pewne kwestie, również mam kontakt, kontakt z policją, no to no, podnoszą bardzo ważną kwestię. A odno- chodzi o kon- konkretne pytanie, od czego jest policja? Czy policja jest od, stro- od, od tego, żeby strzec granic? Hmm. No, ktoś tu się gdzieś yy, zagalopował, ktoś się gdzieś pomylił. Wydaje mi się, że również powinniśmy zadać sobie pytanie, czy wojsko jest od ochrony granicy polskiej. Niby, niby każdy powie, tak, od czego jest wojsko? Właśnie wojsko jest od tego, żeby chronić granicy polskiej. No ale nie do końca. I to też sobie powiążemy z, z tą kwestią, czy po, policja powinna być w ogóle na granicy i czy trzy różne formacje, tak na dobrą sprawę w tej chwili na granicy, czyli Straż Graniczna, Wojsko Polskie i policja. I każda formacja jest dowodzona przez kogoś innego. No to to już jest popieprzenie z, pop- z poplątaniem. No ale nie dziwmy się temu, ponieważ nasi politycy w ogóle chyba nie zdają sobie z tego sprawy, od czego jest Straż Graniczna, od czego wojsko, od czego policja i najlepiej podjąć głupawą decyzję typu wszystkie siły na granicę. Czy to jest mądre? No, mamy takich, a nie innych polityków. Pan były już minister spraw, spraw wewnętrznych i administracji, pan Kierwiński, który czasami ma pogłos, już nie jest ministrem, teraz jego miejsce zajmie pan Siemoniak, zajął już pan Siemoniak, który wcześniej był zarządów wcześniejszych Donalda Tuska, był ministrem obrony narodowej, teraz będzie ministrem spraw wewnętrznych i administracji. No, to jest człowiek też wielu talentów. Zresztą każdy polityk jest człowiekiem wielu talentów. I e, no, ręce opadają. Ręce opadają.
Lekarz, ministrem obrony narodowej, tutaj pan Siemoniak raz tu, raz tam. No człowiek wielu talentów, każdy jest, takich mamy zdolnych polityków, każdy jest człowiekiem wielu talentów, każdy najlepiej jakąś bzdurę, żeby pieprznął i później do realizacji. I tak samo wojsko do realizacji na granicę naprzód. I tak samo teraz policja do realizacji na granicę naprzód. I powiemy sobie dzisiaj o właśnie o tych problemach, które zgłaszają również policjanci, bo to jest też bardzo ważne w kwestii ochrony granicy. No tak samo bardzo dużo kwestii. Nawet, nawet kwestia tego muru, tego tarczy wschód za dziesięć miliardów złotych. Najlepiej wypieprzyć kasę, nie myśleć, zrobić. Ale jakby się głębiej zastanowić nad tymi kwestiami, to też, to też jest tam bardzo wiele dziur. No ale zanim przejdziemy do problemów, do informacji, jakie zgłaszają policjanci, zgłaszają Donaldowi Tuskowi bezpośrednio, poprzez liczne pisma, informacje od związków. No to zanim do tego przejdziemy, jednominutowa reklama i lecimy dalej. Chcesz być gotowy na kryzys, zagrożenie albo konflikt zbrojny? Okazuje się, że nie musisz teraz iść do armii, żeby poznać wojskowe rzemiosło. Odkryj moje autorskie szkolenia wojskowe. We współpracy z innymi wojskowymi instruktorami przygotowaliśmy kursy, dzięki których będziesz wiedział, jak zachować się w kryzysowych sytuacjach. Nie czekaj, wybierz jeden z kursów, które nauczą Cię między innymi jak poruszać się po współczesnym polu walki, jakie są podstawowe pojęcia taktyczne, jak działa żołnierz w różnych sytuacjach na polu walki, jak działa się na wypadek zagrożenia bronią masowego rażenia oraz jak bronić się w przypadku napaści, czyli samoobrona i walka w bliskim kontakcie. Dołącz do nas już teraz, zyskaj pewność siebie oraz umiejętności, które potrzebujesz. Wejdź na stronę kursy myślnik p p p kropka p l, tam dowiesz się więcej i dowiesz się, jak zakupić kurs. Oczywiście po przerobieniu kursu online zapraszam na szkolenie praktyczne, które cyklicznie organizujemy wraz z innymi instruktorami wojskowymi. Wtedy będziesz mógł to, co poznałeś w teorii, wcielić w praktykę i dodatkowo nauczyć się strzelać z broni palnej. Ok, więc mamy spojrzenie na rzeczywistość. Problem na granicy polsko-białoruskiej. Nielegalni imigranci, bandyci, przeciwnicy, nieprzyjaciel nasz, można powiedzieć, próbuje zdestabilizować Polskę i w związku z tym są tam wysyła-, wysyłane trzy formacje. Straż Graniczna, Wojsko Polskie, policja, decyzją oczywiście Donalda Tuska, który wydaje, wydaje się, że kompletnie się nie wie, jest oderwany od rzeczy-, rzeczywistości, nie wie, do czego te formacje są stworzone i zaraz sobie to wyjaśnimy. Dalej oczywiście, yy, kolejni ministrowie, minister obrony narodowej, lekarz, tak, wojsko na granicę. Lekarz podjął decyzję, wojsko na granicę. Kolejny, ten co ma pogłos, Kierwiński, policja na granicę, Kierwińskiego do Brukseli, już nie będzie, przynajmniej nie będziemy musieli słuchać jego pogłosu. Teraz będziemy mieli Siemoniaka na policji. I teraz tak, problemy policji.
Przede wszystkim policja ma od cholery roboty, tak samo jak zresztą żołnierze. Również pracują na, dwe, na dwóch, trzech stanowiskach. Co się okazuje? A dlaczego? Ponieważ yy, ilu policjantów brakuje, ile jest wakatów w całej Polsce? Teoretycznie piętnaście tysięcy? piętnaście tysięcy wakatów. Takie informacje są bezpośrednio od policji. Takie informacje ma minister spraw wewnętrznych i administracji. Takie informacje ma Donald Tusk. A mimo to, że brakuje piętnastu tysięcy policjantów w Polsce, to chce wysłać jeszcze więcej policjantów na granicę. Gratuluję, genialnie. Ale tak jak powiedziałem, te piętnaście tysięcy policjantów to jest teoretycznie, bo co mówią sami policjanci? Sami policjanci mówią tak, że do tego trzeba doliczyć ci policjanci, którzy są teoretycznie, to są też również są na zwolnieniach lekarskich, na urlopach wypoczynkowych, macierzyńskich, jakichś zaległych, wychowawczych, jakieś inne pierdy i okazuje się, że faktycznie to nie mamy dwudziestu pięciu tysięcy policjantów. Tak przynajmniej yy, sama policja wylicza, że tylu policjantów im brakuje. No ale okej. Yy, dlaczego nie chcą służyć w policji? Dlaczego ludzie nie chcą iść do policji? No bo lepiej iść do wojska, wiadomo. Tutaj na wojskowy socjal na dwanaście miesięcy biorą każdego, kto przejdzie komisję lekarską, kto jest zdrowy i wykaże się zdrowiem. Bez znaczenia, czy się nadaje, czy się nie nadaje. To oczywiście wojsko bierze wszystkich, do, do policji nikt nie chce iść, bo do wojska łatwiej. sześć tysięcy na łapę, przez dwanaście miesięcy zakwaterowanie, wyżywienie jest bajka. I teraz pytanie, które zadaliśmy, zadaliśmy sobie na początku. Od czego jest policja? Czy policja jest od ochrony granic? No chyba nie. Policja jest od tego, żeby zabez- zapewnić bezpieczeństwo wewnętrzne, wewnątrz kraju, bo na przykład jak przyjadą do nas uchodźcy albo imigranci, uchodźcy skądś tam, imigranci skądś tam i oni zaczynają różne rzeczy w Polsce wyprawiać. Na przykład jeżdżą sobie po pijaku, wjeżdżają w autobusy i powodują różne obrażenia. No oczywiście policja nawet nie podaje teraz yy, narodowości, no bo tak nieładnie podawać narodowość. No ale policja jest od tego, żeby między innymi takimi rzeczami się zajmować, żeby pilnować bezpieczeństwa wewnętrznego, a nie pilnować bezpieczeństwa granic. I to chyba jest jasne, ale oczywiście politycy tego nie wiedzą. Najlepiej podjąć głupawą decyzję, wszystkie siły i środki na granicę. Ale czy ilość wojska, ilość Straży Granicznej i ilość policji spowoduje to, że będzie bezpieczniej? Bezpieczniej? Nie, ponieważ nadal nie będą mieli narzędzi do tego, żeby skutecznie bronić tej granicy, ponieważ nie mogą, nie mogą stosować przemocy wobec migrantów.
Dalej policja, straż graniczna i wojsko będą, będą się zajmowali psikaniem po oczach jakimś tam dezodorantem naszych kochanych nielegalnych imigrantów. A w odpowiedzi imigranci będą ich napieprzać kamieniami, nożami, konarami drzew i cholera wie czym jeszcze, nie? No ale okej. Policja nie jest od tego przede wszystkim, no ale pytanie, czy wojsko jest od tego, żeby być na granicy i strzec tej granicy? No i bardzo wiele osób teraz powie, tak, przecież wojsko jest od tego, żeby pilnować granic polskich, przecież przysięgali. Rota przysięgi wojskowej. Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam służyć wiernie Rzeczpospolitej Polskiej, bronić jej niepodległości i granic. I tu jest słowo klucz. Tam nie ma strzec granicy, tam nie ma cieciować na granicy, tam nie ma stać na pasku, tam nie ma psikać gazem, tylko bronić. A zagłęb- zagłębiając się dalej w obronę granicy, na czym polega obrona granicy według żołnierzy? Czego żołnierze uczą się na szkoleniu podstawowym? Czego żołnierze uczą się na szkoleniu specjalistycznym? No to tak pokrótce mówiąc tak, na szkoleniu podstawowym y, uczymy żołnierza, y, pojedynczego żołnierza, jak ma, jak ma się zachować. Później szkolenie specjalistyczne, uczymy go, jak ma się zachować. Najpierw szkolenie podstawowe, jak ma się zachować jeden żołnierz. Co um, potrafi, co musi robić w przypadku obrony, natarcia, w przypadku działań w rejonie. Jak wygląda obrona według żołnierzy? Czy to jest psikanie gazem? Czy to jest obrona tarczą? No nie. Żołnierz uczy się przygotowania stanowiska ogniowego. Czyli niech przygotuje sobie to stanowisko ogniowe. Skoro wysyłamy żołnierzy na granicę, to niech robią to, do czego, czego zostali nauczeni, a nie cieciowania i patrzenia na posterunku. Wchodzi, nie wchodzi i łapania. Żołnierze nie są od tego. Od tego jest straż graniczna. Jak już żołnierze pojechali na granicę, niech robią to, co mają robić, a nie to, co aktualnie im zlecili do roboty. Czyli tak, szkolenie podstawowe mamy, pojedynczy żołnierz się szkoli, tak? Później szkolimy, szkolenie specjalistyczne, szkolenie w, w drużynie, co żołnierz pojedynczy ma robić w drużynce, później co te drużynki mają robić w plutonie, czyli zgrywanie plutonu, później co plutony mają robić w całej kompanii, I to, ten żołnierz przechodzi przez te wszystkie kwestie i tam nie ma ni mowy o tym, żeby żołnierz psikał przeciwnika, napastnika, wroga po oczach jakimś tam gazem. Tam jest mowa o tym, żeby przygotował stanowisko ogniowe, wykony-, wykonywał polecenia, meldował o wykryciu przeciwnika, wykrywał przeciwnika i na rozkaz prowadził ogień do przeciwnika. Co, to, co oznacza prowadzenie ognia? No tego żołnierze nie robią na granicy. Cieciują. Są cieciami zwykłymi, bo Donald Tusk im kazał cieciować na granicy, zamiast wykonywać swoją robotę. Bo to, co jest w przysiędze wojskowej, czyli bronić granic, to nie jest cieciowanie, stróżowanie, patrzenie. Obrona polega na tym, że się przygotowuje, przygotowuje stanowisko ogniowe i się prowadzi ogień. I to jest logiczne i proste. I policjanci tak samo. Nie są od cieciowania na granicy. Oni mają służyć w Polsce, tutaj bronić wewnątrz, a nie na granicy. Także zróbmy to, do czego wojsko jest stworzone. No ale okej, wracamy do sprawy policjantów. Jaki mamy okres? Oczywiście wakacyjny, urlopowy. Niby fajnie, niby pięknie. A co się z tym wiąże? No oczywiście, jak okres wakacyjny, urlopowy, tutaj mamy już początek czerwca, matury pozdawane albo niepozdawane, niektórzy świętują, że zdali, niektórzy świętują, że nie zdali, niektórzy świętują, że poszli na studia, niektórzy świętują, że jakąś tam sesję zaliczyli, że mają okres wakacyjny. A co się z tym wiąże? Co się wiąże z tym, że policja ma więcej roboty. A jak ma więcej roboty? No to teraz okazuje się, że policja ma więcej roboty, bo jest okres wakacyjny, to Donaldinho wysyła ich na granicę. Gratuluję! I teraz będą sobie chodzili studenci, uczniowie, obcokrajowcy przebywający na urlopach oraz nielegalni imigranci, którzy się przedostali, oraz uchodźcy teoretyczni, na przykład z Ukrainy. Będą chodzili, bawili się. I kto, i kto ma pilnować bezpieczeństwa wewnątrz? No, okres wakacyjny, urlopowy. A Donaldinho wpadł na pomysł, żeby policja zamiast pilnować porządku wewnątrz w większych miastach, w okresie wakacyjnym, urlopowym, niech jadą na granicę, bo tam jest problem. No, tak się nie robi. Tak się nie robi. To, że tam są oddziały prewencji, to wiadomo, już powiedziałem. I teraz tak. Powiedzieliśmy, że wojsko nie jest od tego, żeby bawić się z imigrantami. Wojsko jest od tego, żeby, jeżeli już są wyzywani na granicę, niech robią to, do czego są szkoleni. A teraz wojsko zamiast się szkolić, I policjanci też zamiast wykonywać swoją robotę, a wojsko zamiast wykonywać swoją robotę, czyli szkolić się na wypadek użycia ich w taki sposób, jaki jest przewidziany w programie szkolenia, i policjanci zamiast swoi, robić swoją robotę wewnątrz państwa, no to są wysyłani na granicę, tak? No i oczywiście yy, wojsko zamiast się szkolić, zamiast zdobywać doświadczenie, no to cieciują. Policjanci też. Zamiast bronić tutaj wewnątrz, cieciują. Fajnie. To można, można to wszystko yy, powiązać. I co jeszcze? Yy, no to, się, to jest powiązane, że zwiększenie policji na granicy spowoduje osłabienie możliwości policji wewnątrz kraju, także no niestety osłabiamy. Podsumowując, według naszych polityków wojsko jest od wszystkiego. No tak. Niby nie, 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 nie zagłębiałem się, od czego jest Straż Graniczna, ale chyba Straż Graniczna jest od tego, żeby bronić granicy. A i wojsko też jest od tego, żeby bronić granicy, ale nie, nie cieciować, nie strzec, nie upominać, nie krzyczeć do tych imigrantów, bronić. Na czym polega obrona? Gościu wchodzi, strzelamy. Proste, nie? Do przeciwnika, napastnika, wroga się strzela. Do wroga atakującego Polskę się strzela. Policja też jest oczywiście według naszych policjantów od wszystkiego. No takie krótkie podsumowanie zrobimy sobie od tego, żeby wpisywać mandaty i od tego, żeby cieciować na granicy. Nie wiadomo. Dalej. Żołnierz Wojska Polskiego, który na co dzień jest uczony walki z przeciwnikiem przy pomocy broni, teraz staje, staje się ochroniarzem, który biega z tarczą i z psikadłem. Żołnierz aktualnie używa zomowskiej tarczy, a powinien co robić? Wiadomo, wykonywać to, do czego jest szkolony. I teraz co ciekawe jeszcze odnośnie tutaj policji, nie? Bo yy, nie boi, policja nie bała się strzelać oczywiście z gumowych kul do górników, przedsiębiorców za czasów tej super pandemii, która spowodowała, że połowa Polaków wymarła. Nie, boi, nie, nie, nie baliście się strzelać do rolników, a okazuje się, że Polacy, polskie wojsko, Straż Graniczna boi się strzelać do y, nielegalnych bandytów na granicy. I co się jeszcze okazuje? Że sprawcy napadów na granicy mają większe prawa niż ofiary, a w tym momencie ofiarami są Polacy. To też trzeba sobie uświadomić, że oni mają większe prawa. Bo oni mogą atakować, a my nie. Bo polski żołnierz będzie pociągnięty do odpowiedzialności, tak samo jak polski policjant. Będzie pociągnięty do odpowiedzialności, jeżeli zareaguje. A oni mogą. Gratuluję, panie Tusk. Gratuluję, panie z pogłosem. Chociaż już na szczęście pan nie będzie w Polsce. Najpewniej pojedziesz sobie do Brukseli i, i super, tam będziesz miał lepszy pogłos.
Super. I oczywiście chcecie wypieprzyć dziesięć miliardów złotych na jakąś tarczę wschód, a nie jesteście w stanie poradzić sobie z jakimiś gościami nieprzeszkolonymi z Afryki i Bliskiego Wschodu. To są jakieś, wiecie, to są chłopki, chłopki, roztropki z wiosek, z tych wszystkich afrykańskich i wy sobie nie jesteście z nimi w stanie poradzić, a chcecie pobudować tarczę wschód za dziesięć miliardów złotych. No, gratuluję. Na co jeszcze zwracają uwagę policjanci? Słabe wyposażenie, brak kamizelek kuloodpornych, bra-, brak hełmów kewlarowych, brak porządnych radiostacji, mało pojazdów, ale dziesięć miliardów na tarczę pójdzie. A wystarczy, żeby pozwolić wojsku wykonywać to, do czego są szkoleni, czyli są szkoleni do obrony, a nie do cieciowania przy murze. Dalej, na co zwracają jeszcze policjanci uwagę, że ich służba jest oparta na tabelkach i wykresach, czyli ile mandatów i tak dalej, skuteczność, tralala. A co się w tym, z tym wiąże, że policjanci są mało skuteczni w wykrywaniu prawdziwych bandytów czy tam piratów drogowych, nie? Bo jeżeli policjant ma za zadanie wlepić tyle mandatów, na przykład dziesięć, no to musi wlepić dziesięć, a nie strzec bezpieczeństwa. Czyli będzie zatrzymywał każdego, kto przekroczy prędkość. Czy to jest sens zatrzymać każdego, który przekroczy prędkość na przykład o dziesięć kilometrów na godzinę? Nie. Lepiej zatrzymywać tych, co zapieprzają. A skoro policjant zatrzyma tego, kto się gdzieś tam zagapił, przekroczył prędkość o dziesięć dwadzieścia kilometrów na godzinę, no to wtedy kontroluje tego, a w tle może zapieprzać gościu, który przekroczył, przekroczył prędkość o pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, nie? No i wtedy policjant, no bo ale po co? Statystyki muszą się zgadzać. Tak jak w wojsku oczywiście statystyki muszą się zgadzać, że do dobrowolnej przyszło tyle osób, tyle, tyle, tyle zatrudniliśmy. Ale jaki, jaki oni mają potencjał ci ludzie? Że tylu przeszkoliliśmy w rezerwie, że do rezerwy po, po, powołaliśmy tylu, jest sukces. Ale jak ich przeszkoliliście? To szkolenie było mizerne, idiotyczne, to było pajacowanie. Ale tabelki muszą się zgadzać, zarówno w wojsku, jak i w policji. Tabelki, wykresy, gratuluję. Nie chodzi o bezpieczeństwo, nie chodzi o, ma- o mandaty, jeżeli chodzi o policję, no i nie chodzi o, o szkolenie, nie chodzi też o bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o wojsko, tylko chodzi o tabelki, żeby się, żebyśmy się udawali, że jesteśmy przeszkoleni, wyszkoleni. A co się okazuje, że na, do rezerwy przychodzą ludzie bardziej wyszkoleni niż ci, którzy teoretycznie powinni ich szkolić.
Ach, i na co jeszcze policjanci zwracają uwagę? Na to, że jak wojna się skończy na Ukrainie, to do Polski być może zaczną napływać ludzie, którzy są wyszkoleniu, wyszkoleni w zabijaniu innych, tak? Gdzieś ci ludzie, którzy gdzieś tam byli na froncie przez... Wojna trwa już ponad dwa lata. Jest planowana na kolejne dwa lata. Czyli taki człowiek, który cztery lata był na wojnie, znajdzie sobie robotę? Niekoniecznie, ale będzie wyszkolony w innych rzeczach, potrafi obsługiwać broń i policja zwraca uwagę na to, że jeżeli nie znajdą pracy, to przyjadą do Polski i możliwe, możliwa jest powtórka z lat dziewięćdziesiątych. Czyli tworzenie się grup przestępczych, zorganizowanych grup przestępczych, które będą niestety tutaj szarżować. Czy tak się stanie? Jest to taka opcja, no ale policja oczywiście będzie siedziała na granicy. Po co mają zapewnia, zapewniać bezpieczeństwo, skoro mogą siedzieć na granicy, również cieciować, zamiast robić swoją robotę. I wojsko tak samo. Zamiast, wojsko tak samo. Zamiast robić swoją robotę, będzie siedziało na granicy, będzie cieciowało. Zamiast się szkolić, siedzą na granicy. Jak już jadą na granicę, to zamiast robić to, do czego są przygotowani, to nie wiadomo, co robią. I tyle. No troszkę odnośnie policjantów, bo tam również <laughs> napisali do mnie, poprosili o tym, żeby te kilka kwestii wspomnieć, ich takich, które ich wkurzają. Wcale się nie dziwię, że, że ich to wkurza. Na koniec dajcie oczywiście komentarz, co o tym wszystkim wymyślicie. Dajcie łapę w górę. Komentarz taktyczny dla zasięgów, jeżeli nie macie nic do powiedzenia, subskrybujcie, udostępnijcie, a jeżeli macie ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem macie różne opcje wsparcia. Wszystkim wspierającym serdecznie dziękuję. A na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki. Cześć i czołem.